Są chwile, kiedy życie zabiera wszystko i wtedy pojawia się ktoś, kogo najmniej się spodziewasz. Jakub Nowak miał szesnaście lat i był sparaliżowany od pasa w dół po wypadku, który zniszczył jego ciało, ale przede wszystkim zabił jego duszę. Jego ojciec, Tomasz Nowak, prezes jednej z największych korporacji w Warszawie, wydał miliony na najlepszych lekarzy, najnowocześniejsze terapie, najdroższe kliniki. Nic nie działało. Nie dlatego, że medycyna zawiodła, ale dlatego, że chłopiec przestał chcieć żyć, przestał mówić, przestał próbować. Siedział w wózku, patrząc w pustkę, jak ktoś, kto już umarł, tylko jego ciało jeszcze nie wiedziało o tym. Aż pewnego grudniowego wieczoru w drzwiach stanęła kobieta, której nikt nie zapraszał. Samotna matka z dwójką dzieci, bez dyplomu, bez pieniędzy, ale z czymś, czego nie można kupić. Pochyliła się nad chłopcem i wyszeptała pięć słów, które zmieniły wszystko. Pomogę ci wrócić do życia. To, co wydarzyło się potem, było cudem, którego nikt się nie spodziewał i lekcją, której nigdy nie zapomniano. Wypadek wydarzył się dwadzieścia dwa miesiące temu, ale dla rodziny Nowaków czas zatrzymał się tamtego dnia. Była sobota, słoneczne sierpniowe popołudnie. Jakub pojechał z przyjaciółmi nad Jezioro Zegrzyńskie, godzinę drogi od Warszawy. Był dobrym chłopakiem, czwórki i piątki w szkole, grzeczny, odpowiedzialny, zawsze dzwonił, kiedy miał się spóźnić. Tego dnia nie zadzwonił. Zamiast telefonu przyszła karetka i policja, i wiadomość, która zmieniła wszystko. Jakub skoczył do wody z pomostu. Nikt nie wiedział dokładnie, co się stało, czy uderzył w coś pod wodą, czy źle ocenił głębokość, czy może po prostu był to jeden z tych przypadków, które lekarze nazywają pechowym zdarzeniem. Tak czy inaczej, kiedy wyciągnięto go z wody, nie czuł nóg. Kręgosłup złamany w czterech miejscach, rdzeń kręgowy uszkodzony, sparaliżowany od pasa w dół. Bez szans na pełne wyzdrowienie. Tak przynajmniej mówili lekarze. Tomasz Nowak był mężczyzną, który całe życie pokonywał przeszkody. Zbudował swoją firmę od zera, z małego biura na Pradze do korporacji zatrudniającej ponad trzy tysiące ludzi. Kiedy mówiono mu, że czegoś nie da się zrobić, robił to podwójnie szybko i lepiej. Ale tym razem, po raz pierwszy w życiu, napotkał problem, którego nie potrafił rozwiązać pieniędzmi ani determinacją. Zabrał syna do najlepszych specjalistów w kraju. Potem do Niemiec, do Szwajcarii, do Stanów Zjednoczonych. Konsultował się z chirurgami, neurologami, fizjoterapeutami, ekspertami od rehabilitacji. Kupił najnowocześniejszy sprzęt, roboty rehabilitacyjne, elektrody stymulujące mięśnie, egzoszkielety, które miały pomóc Jakubowi ponownie chodzić. Stworzył w swoim domu w Konstancinie prywatną salę rehabilitacyjną, wyposażoną lepiej niż większość klinik. Zatrudnił zespół terapeutów, którzy pracowali z Jakubem sześć dni w tygodniu. Ale chłopiec się nie odzywał, nie walczył, nie próbował. Siedział w swoim wózku w pokoju na pierwszym piętrze.
Pokoju z widokiem na ogród, z którym kiedyś biegał z psem, grał w piłkę, wspinał się na drzewa i patrzył w okno jak ktoś, kto obserwuje cudzy świat. Jakby już go to nie dotyczyło. Jakby został odcięty nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie. Terapeuci próbowali go motywować, zachęcać, prowokować. Nic. Jakub odpowiadał jednosylabowo, jeśli w ogóle. Robił ćwiczenia mechanicznie, bez zaangażowania, jakby tylko czekał, aż to się skończy. Jego matka, Anna, próbowała dotrzeć do niego miłością, cierpliwością, obietnicami, że będzie lepiej. Ale nawet ona po dwóch latach zaczęła tracić nadzieję. Widziała to w oczach syna. Pustka, nie smutek, nie gniew, po prostu nic. Jakby światło w nim zgasło. Tomasz pracował jeszcze więcej niż wcześniej. Mówił, że robi to dla rodziny, żeby móc opłacić najlepszych specjalistów, żeby zapewnić synowi wszystko, czego potrzebuje. Ale prawda była inna. Pracował, bo w biurze mógł kontrolować rzeczy, mógł podejmować decyzje, mógł wygrywać, a w domu czuł się bezradny. I to uczucie było nie do zniesienia. Był grudzień. W Warszawie padał śnieg od trzech dni bez przerwy, pokrywając miasto grubą, białą pierzyną. Ulice były oblodzone, ruch sparaliżowany, ludzie chodzili ostrożnie, trzymając się barierek. Ale w domu Nowaków w Konstancinie panowała inna paraliż, emocjonalny. Tego wieczoru, kiedy Tomasz wrócił z pracy o dwudziestej, zastał żonę płaczącą w kuchni. Siedziała przy stole, twarz ukryta w dłoniach, ramiona drżące. Obok niej leżała kartka, wydruk z maila od jednego z najlepszych neurochirurgów z Bostonu, z którym konsultowali się pół roku temu. Lekarz uprzejmie, ale stanowczo pisał, że nie widzi medycznych możliwości dalszego leczenia, że wszystko, co można było zrobić, zostało zrobione, że teraz to kwestia czasu i akceptacji. Nie akceptuję, powiedział Tomasz, patrząc na kartkę. Jego głos był twardy, kontrolowany. Nie poddam się. Tomasz. Anna podniosła głowę. Jej oczy były czerwone, twarz spuchnięta. On się poddał, nie walczy. Co my możemy zrobić, jeśli on nie chce? Tomasz nie odpowiedział, bo nie miał odpowiedzi. Wyszedł z kuchni i wszedł po schodach na górę. Stanął przed pokojem Jakuba. Drzwi były uchylone. Wszedł cicho. Jakub siedział w wózku przy oknie. Pokój był ciemny, tylko słabe światło latarni z ogrodu wpadało przez szybę. Chłopiec patrzył na śnieg. Nie odwrócił się, kiedy ojciec wszedł. Tomasz stanął za nim. Przez długą chwilę żaden z nich nie mówił. Tylko dźwięk ciszy, ciężki, gęsty, niewygodny. Jakub, zaczął Tomasz, wiem, że to trudne, wiem, że cierpisz, ale ja... Tato, przerwał mu Jakub. Jego głos był cichy, płaski, bez emocji. Proszę, wyjdź. Tomasz zamarł. Chciał coś powiedzieć. Chciał przekonać syna, zmotywować go, pokazać mu, że warto walczyć. Ale słowa uwięzły mu w gardle, bo wiedział, że nic, co powie, nie zmieni tego, co Jakub czuje. Wyszedł z pokoju i zamknął drzwi. Oparł się o ścianę korytarza i zamknął oczy.
I po raz pierwszy od lat poczuł, że traci kontrolę, że jest coś, czego nie potrafi naprawić. I w tym momencie, dokładnie w tym momencie, w domofonie przy bramie ktoś zadzwonił. Tomasz zszedł na parter i podszedł do domofonu. Na ekranie monitoringu widział sylwetkę. Kobieta w cienkim płaszczu, z włosami związanymi w kucyk, stojąca przy bramie. Nie wyglądała na kogoś, kto powinien być tam o tej porze. Nie wyglądała na nikogo, kogo znał. Nacisnął przycisk interkomu. Słucham? Dzień dobry, nazywam się Ewa Kowalczyk. Głos był ciepły, spokojny. Przepraszam, że przychodzę bez zapowiedzi, ale muszę z panem porozmawiać o pańskim synu. Tomasz zmarszczył brwi. Nie znał jej. Nie spodziewał się nikogo. To panią przysłał? Nikt. Chwila ciszy, ale słyszałam o państwa sytuacji i pomyślałam, że mogę pomóc. Jak pani słyszała? Przez znajomego znajomego. To długa historia, ale proszę, potrzebuję tylko kilku minut. Tomasz wahał się. Jego instynkty mówiły mu, żeby odmówić. Był zmęczony, nie miał ochoty na rozmowę z kolejnym cudotwórcą czy sprzedawcą cudownych kuracji. Ale coś w jej głosie, może sposób, w jaki mówiła, może po prostu desperacja w jego własnym sercu, sprawiło, że nacisnął przycisk otwierający bramę. Ewa Kowalczyk weszła do domu kilka minut później. Była drobną kobietą, około trzydziestu pięciu lat, w znoszonej kurtce z czystymi, ale tanimi butami. Włosy miała związane w prosty warkocz, twarz bez makijażu, ale z wyrazem spokoju i determinacji. Nie wyglądała na kogoś, kto ma cokolwiek do zaoferowania rodzinie takiej jak Nowakowie. Ale w jej oczach było coś, czego Tomasz nie widział u nikogo od dawna. Nadzieja bez pretensjonalności. Jakby naprawdę wierzyła w to, co chce powiedzieć. Usiedli w salonie. Anna dołączyła do nich, wytarta i podejrzliwa. Ewa odmówiła herbaty, kawy, wszystkiego. Usiadła prosto z rękami złożonymi na kolanach. Kim pani jest? Zapytał Tomasz, nie owijając w bawełnę. Jestem fizjoterapeutką. Nie mam kliniki, nie mam certyfikatów z najlepszych uczelni. Uśmiechnęła się lekko. Ale mam doświadczenie. Pracuję z dziećmi i młodzieżą, które przeszły ciężkie urazy, choroby neurologiczne, paraliże. Nie w szpitalach, raczej prywatnie. Pomagam, kiedy inne metody zawiodły. Mamy już terapeutów, powiedział Tomasz. Najlepszych w kraju. Wiem, Ewa kiwnęła głową, ale nie chodzi o techniki ani sprzęt. Chodzi o kontakt, o zaufanie, o powód, dla którego człowiek chce się wydobyć z ciemności. Anna pochyliła się do przodu. Co pani ma na myśli? Pani syn przestał walczyć. Nie dlatego, że nie może, ale dlatego, że nie widzi sensu. I żadna rehabilitacja na świecie nie zadziała, dopóki on sam nie zdecyduje, że chce żyć. Ewa spojrzała im prosto w oczy.
Ja nie obiecuję, że postawi go na nogi, ale obiecuję, że spróbuję przywrócić mu coś ważniejszego. Nadzieję. Tomasz i Anna wymienili spojrzenia. Słyszeli już wiele obietnic, wiele cudów. Żadne się nie sprawdziły. Dlaczego miałbym pani zaufać? Zapytał Tomasz. Bo nie ma pan wyboru. Ewa powiedziała to łagodnie, ale stanowczo. Widzę to w pańskich oczach. Pan już próbował wszystkiego i wszystko zawiodło. Więc jedyne, co panu zostało, to zaryzykować jeszcze raz. Tym razem na coś, czego nie można zmierzyć. Na ludzkie połączenie. Zapadła cisza. Potem Anna powiedziała cicho, proszę spróbować. Tomasz spojrzał na żonę, potem na Ewę i kiwnął głową. Jedna próba, ale jeśli zobaczę, że to szkodzi Jakubowi, natychmiast pani odejdzie. Zgoda, powiedziała Ewa. Następnego dnia o dziesiątej rano Ewa weszła do pokoju Jakuba. Chłopiec siedział w wózku, jak zawsze, przy oknie. Nawet nie drgnął, kiedy usłyszał kroki. Cześć, Jakub. Mam na imię Ewa. Jej głos był spokojny, naturalny. Nie za głośny, nie za entuzjastyczny, po prostu tu prawdziwy. Jakub nie odpowiedział. Ewa podeszła bliżej, ale nie stanęła przed nim. Zamiast tego usiadła na krześle obok, tak żeby byli na tym samym poziomie. Nie w jego polu widzenia, tylko obok, jakby dając mu przestrzeń. Nie przyszłam tu, żeby cię zmuszać do ćwiczeń. Nie przyszłam, żeby ci mówić, że będzie lepiej. Chwila ciszy. Przyszłam, żeby być z tobą. I jeśli będziesz chciał, pomogę ci. Ale tylko jeśli będziesz chciał. Cisza. Ewa nie nalegała. Usiadła tam przez dziesięć minut, nie mówiąc nic więcej. Potem wstała i wyszła. Tego samego wieczoru wróciła. Znowu usiadła obok niego. Tym razem opowiedziała mu coś, krótką historię o swoim życiu. O tym, jak jej córka urodziła się z wadą serca i lekarze dawali jej sześć miesięcy życia. O tym, jak nie poddała się. O tym, jak dzisiaj, osiem lat później, dziewczynka biega, śmieje się, żyje. Jakub nadal nie reagował, ale tym razem, kiedy Ewa wychodziła, jego głowa lekko się odwróciła. Tylko trochę, ale to było coś. Przez pierwsze dwa tygodnie nic znaczącego się nie zmieniło. Ewa przychodziła codziennie, rano i wieczorem. Czasami siadała w ciszy, czasami opowiadała historię, czasami czytała mu fragmenty książek, nigdy nie mówiła o wypadku, nigdy nie pytała, jak się czuje, nigdy nie zmuszała go do mówienia. Jakub nie odpowiadał, ale przestał całkowicie jej ignorować. Jego oczy czasami śledziły jej ruchy. Czasami, kiedy mówiła coś śmiesznego, kącik jego ust delikatnie drgnął, niemal niezauważalnie. Ale dla kogoś, kto uważnie obserwował, a Ewa obserwowała, to było wszystko. Tomasz i Anna byli sceptyczni. Widzieli, że Ewa spędza godziny z ich synem, ale nie widzieli realnych rezultatów, żadnych ćwiczeń, Żadnej terapii fizycznej, tylko rozmowy, albo raczej monologi, bo Jakub nadal milczał. Co ona właściwie robi? Zapytał Tomasz pewnego wieczoru, stojąc z Anną w korytarzu za zamkniętymi drzwiami pokoju syna. Nie wiem, odpowiedziała Anna, ale widziałeś jego twarz dziś rano? Kiedy ona weszła, spojrzał na nią. Nie odwrócił głowy. Spojrzał. To była prawda. Coś małego się działo. Coś, czego nie dało się zmierzyć ani opisać, ale co było niewątpliwie obecne. Któregoś dnia w trzecim tygodniu Ewa przyniosła ze sobą gitarę. Stara, trochę porysowana, ze śladami użytkowania. Usiadła na swoim miejscu obok Jakuba i położyła gitarę na kolanach. Umiesz grać? Zapytała. Jakub potrząsnął głową. Pierwszy raz odpowiedział ruchem. Ja też nie za dobrze, przyznała Ewa z uśmiechem, ale nauczyłam się kilku piosenek. Mogę ci zagrać? Nie czekała na odpowiedź. Zaczęła grać. Prosta melodia, nic skomplikowanego. Śpiewała cicho, głosem niepewnym, ale szczerym, piosenkę o nadziei, o drogach, które się gubią, ale potem odnajdują. Jakub słuchał i po raz pierwszy od miesięcy w jego oczach pojawiło się coś innego niż pustka. Był to błysk, mały, ulotny, ale prawdziwy, coś w rodzaju ciekawości,
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
albo może tęsknoty. Kiedy Ewa skończyła, odłożyła gitarę i spojrzała na niego. Wiesz, Jakub, życie to dziwna rzecz. Czasami zabiera nam to, co najważniejsze, ale zawsze, zawsze daje nam szansę na coś nowego. Jeśli tylko zechcemy to zobaczyć. Tym razem Jakub nie odwrócił wzroku. Patrzył na nią i w jego oczach przez krótką chwilę było pytanie. Niewypowiedziane, ale wyraźne. Czy naprawdę jest coś, na co warto czekać? Ewa wyczuła to i odpowiedziała, choć nie została o to poproszona. Tak, jest. I pokażę ci to. Przełomowy moment nastąpił miesiąc po tym, jak Ewa zaczęła pracować z Jakubem. Był środek stycznia, dzień wyjątkowo mroźny, z temperaturą spadającą do minus piętnastu stopni. Ewa przyszła jak zwykle o dziesiątej, ale tym razem miała ze sobą teczkę. Weszła do pokoju i położyła ją na łóżku. Chcę ci coś pokazać, powiedziała. Otworzyła teczkę. W środku były zdjęcia, dziesiątki zdjęć, dzieci i młodzieży, na wózkach, okulach, w łóżkach szpitalnych, a obok te same twarze, miesiące czy lata później, stojące, chodzące, uśmiechnięte. To ludzie, z którymi pracowałam. Nie wszyscy wyzdrowieli w stu procentach, ale wszyscy znaleźli coś, co sprawiło, że chcieli dalej próbować. Ewa podała jedno zdjęcie Jakubowi. To Kacper, Miał wypadek motocyklowy. Powiedzieli, że już nigdy nie będzie chodził. Teraz studiuje architekturę i jeździ na specjalnie dostosowanym rowerze po całej Europie. Jakub wziął zdjęcie. Patrzył na nie długo. Jego dłonie lekko drżały. A to Zosia. Kolejne zdjęcie. Udar w wieku czternastu lat. Połowa ciała sparaliżowana. Teraz uczy się malować. Lewą ręką. Jej obrazy są w galeriach. Ewa pokazała mu jeszcze kilka. Każde z nich było dowodem na to, że życie po tragedii jest możliwe. Że nie chodzi o powrót do tego, kim się było, ale o odkrycie, kim można się stać. Jakub patrzył na zdjęcia z intensywnością, której nie miał od miesięcy, a potem bardzo cicho powiedział pierwsze słowa, które skierował do Ewy. Czy ja też mogę? Ewa uśmiechnęła się. Łzy błysnęły w jej oczach, ale nie pozwoliła im spaść. Tak, Jakub, możesz, ale musisz chcieć. Chłopiec spojrzał jej prosto w oczy i kiwnął głową. To było pęknięcie muru. Małe, ale wystarczające, żeby przez nie wpadło światło. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Nie natychmiast, nie dramatycznie, ale stopniowo, konsekwentnie. Jak wschód słońca, który nie jest widoczny w jednej sekundzie, ale niewątpliwie nadchodzi. Ewa zaczęła wprowadzać subtelne ćwiczenia. Nie takie, które bolą i frustrują. Nie takie, które przypominają Jakubowi o tym, czego nie może, ale takie, które pokazywały mu, co jeszcze potrafi. Ruchy rąk, wzmacnianie górnej części ciała, rozciąganie mięśni, które były napięte i zaniedbane, proste gry wzmacniające koordynację, łapanie piłki, układanie klocków, rysowanie i rozmowy, coraz więcej rozmów. Jakub zaczął mówić. Powoli, nieśmiało, ale mówił. Opowiadał Ewie o wypadku, o tym, co pamiętał, o ciemności, w którą wpadł, o strachu, który go ogarnął, kiedy zdał sobie sprawę, że nie czuje nóg, o poczuciu, że jest ciężarem dla rodziny, o chęci, żeby wszystko po prostu się skończyło. Ewa słuchała, nie przerywała. Nie mówiła, że to nieprawda, że rodzice go kochają, że ma tyle powodów do życia. Wszystkie te słowa Jakub już słyszał i żadne z nich nie pomogły. Zamiast tego Ewa po prostu była tam. Przyjmowała jego ból, pozwalała mu mówić bez osądzania. I w tym bezpieczeństwie Jakub zaczął się otwierać. Pewnego lutowego popołudnia, kiedy słońce rzucało długie cienie przez okno, Jakub zapytał: dlaczego pani to robi? Nie bierze pani pieniędzy. Spędza pani tu tyle czasu. Dlaczego? Ewa siedziała na podłodze, oparta o ścianę, z filiżanką herbaty w dłoniach. Spojrzała na niego ze spokojem. Bo kiedyś ktoś zrobił to samo dla mnie. Kto? Nieznajomy. Uśmiechnęła się lekko. Moja córka, Maja, miała dwa lata, kiedy zdiagnozowano u niej chorobę serca. Potrzebowała operacji, która kosztowała fortunę. Nie miałam pieniędzy, byłam sama. Mąż odszedł, kiedy się dowiedział. Pracowałam na trzy etaty, Ale to nie wystarczało. I pewnego dnia dostałam list. Ktoś anonimowo wpłacił całą kwotę. Nie wiem kto, nie wiem dlaczego, ale dzięki temu Maja żyje. Ewa wzruszyła ramionami. Od tamtej pory postanowiłam, że będę pomagać innym, nie za pieniądze, ale dlatego, że ktoś mi pomógł, kiedy nikt inny nie mógł. I to jest mój sposób na oddanie tego światu. Jakub milczał przez długą chwilę. Potem powiedział cicho: chciałbym kiedyś poznać pani córkę. Poznasz, obiecała Ewa. I dotrzymała słowa. Tydzień później Ewa przyszła z Mają. Dziewczynka miała osiem lat, z jasnobrązowymi włosami w warkoczach i dużymi, ciekawskimi oczami. Była nieśmiała, ale uśmiechnięta. Weszły do pokoju Jakuba razem, Maja trzymając matkę za rękę. Jakub, to Maja, przedstawiła Ewa. Maja podeszła bliżej i spojrzała na chłopca z prostotą dziecka, które nie widzi wózka, tylko człowieka. Mówisz cześć? Zapytała. Jakub uśmiechnął się. Po raz pierwszy od wypadku naprawdę się uśmiechnął. Cześć, Maja. Dziewczynka usiadła na podłodze i wyciągnęła z plecaka książkę do kolorowania i kredki. Mama powiedziała, że lubisz rysować. Możemy razem? I tak zaczęli. Kolorowali razem, rozmawiając o prostych rzeczach. O kolorach, o zwierzętach, o ulubionych kreskówkach. Maja opowiadała mu o swojej szkole, o przyjaciółce, która ma kota z dziwnym imieniem. Jakub śmiał się. Głos Ewy w tle, ciepły i obecny, tworzył atmosferę bezpieczeństwa. Kiedy po godzinie wychodziły, Jakub powiedział: przyjdziecie znowu? Oczywiście, odpowiedziała Maja z przekonaniem dziecka. I przyszły, i znowu, i znowu. Mijały tygodnie i z każdym Jakub robił się silniejszy. Nie fizycznie, nogi nadal nie działały, ale psychicznie. Zaczął znowu interesować się światem. Czytał książki, których Ewa mu przynosiła, oglądał filmy, rozmawiał z rodzicami przy kolacji, coś, czego nie robił od miesięcy. Zaczął nawet pytać o szkołę, czy mógłby kontynuować naukę zdalnie. Tomasz i Anna widzieli przemianę. Nie mogli w to uwierzyć. Ten człowiek, który był martwy w środku, teraz żył, nie w pełni, nie bez bólu, ale żył. Jak ona to zrobiła? Zapytała Anna pewnego wieczoru, kiedy siedzieli w salonie i słyszeli śmiech dochodzący z pokoju Jakuba. Nie wiem, odpowiedział Tomasz, ale cokolwiek to jest, to coś, czego żaden lekarz nam nie dał. Postanowili podziękować Ewie. Zaproponowali jej pieniądze. Dużo. Tyle, ile chciała. Odmówiła. Nie robię tego dla pieniędzy. Ale ma pani swoje dzieci, swoje rachunki, nalegał Tomasz. Na, mam. I jakoś daję radę. Ewa uśmiechnęła się. Ale to, co robię z Jakubem, to nie praca. To coś więcej. I pieniądze by to zniszczyły. Tomasz patrzył na nią z mieszanką szacunku i zdziwienia. Przez całe życie sądził, że wszystko można kupić, wszystkie problemy rozwiązać pieniędzmi. A tu stała kobieta, która udowodniła, że są rzeczy cenniejsze. Przyszedł dzień, kiedy Jakub poprosił o coś nieoczekiwanego. Chce wyjść na zewnątrz. To było w marcu, kiedy śnieg zaczął topnieć, i pierwsze przebiśniegi przebijały się przez ziemię w ogrodzie. Ewa zgodziła się natychmiast. Wypchnęła jego wózek na taras. Powietrze było chłodne, ale świeże. Słońce świeciło jasno, odbijając się od resztek śniegu. Jakub zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Zapomniałem, jak to jest, wyszeptał. Co? Czuć się częścią świata. Ewa stanęła obok niego i razem patrzyli na ogród, na drzewa, na niebo. Jesteś częścią świata, Jakub. Zawsze byłeś, po prostu musiałeś sobie o tym przypomnieć. Przez następne tygodnie Jakub spędzał coraz więcej czasu na zewnątrz. Ewa przynosiła materiały do rysowania i razem tworzyli szkice ogrodu. Maja przychodziła i biegała wokół nich, opowiadając o swoich przygodach. Jakub śmiał się, żartował, a czasami nawet próbował rysować lewą ręką, kiedy prawa bolała. Nie chodził. Może nigdy nie będzie, ale to przestało mieć znaczenie, bo odkrył coś ważniejszego, że życie to nie to, co możesz zrobić ciałem, ale to, co czujesz sercem. Minął rok od dnia, kiedy Ewa po raz pierwszy weszła do domu Nowaków. Jakub miał teraz siedemnaście lat. Wciąż był na wózku. Lekarze mówili, że istnieje niewielka szansa na częściowe odzyskanie czucia w nogach, ale nie dawali gwarancji. Jakub przestał o tym myśleć. Przestał mierzyć swoje życie tym, co utracił. Zaczął je mierzyć tym, co zyskał. Wrócił do szkoły. Zdalnie najpierw, potem osobiście. Nauczyciele i koledzy przyjęli go ciepło. Niektórzy nie wiedzieli, co powiedzieć, ale Jakub sam łamał lody, żartując z własnej sytuacji, pokazując, że wózek to tylko narzędzie, nie definicja. Zaczął pisać. Najpierw krótkie teksty, potem opowiadania, potem blog, na którym dzielił się swoimi przemyśleniami o życiu, bólu, nadziei. Tysiące ludzi czytało jego słowa. Setki pisało, że ich historie podobne, że poczuli się zrozumiani, że jego słowa dały im siłę. Tomasz i Anna patrzyli na syna ze łzami w oczach. To nie był już ten sam chłopiec. To był mężczyzna, który przeszedł przez piekło i wyszedł z drugiej strony silniejszy. A Ewa? Ewa nadal przychodziła. Nie codziennie jak kiedyś, ale regularnie, bo stała się częścią rodziny. Tomasz wielokrotnie próbował jej pomóc finansowo. Płacić czynsz, pokryć koszty edukacji Mai, cokolwiek. Ewa przyjęła tylko jedno – fundusz edukacyjny dla Mai, ale pod warunkiem, że będzie anonimowy. Bo, jak powiedziała, nie chce, żeby córka czuła się w jakimkolwiek obowiązku. Pewnego kwietniowego wieczoru, kiedy wiśnie w ogrodzie kwitły różowym śniegiem płatków, Jakub siedział na tarasie z Ewą i Mają.
Maja rysowała, Ewa czytała. Jakub patrzył na zachód słońca. Ewa, powiedział cicho. Tak? Wiesz, co mi dałaś? Co? Nie nogi, nie ciało. Spojrzał na nią. Dałaś mi powód, żeby chcieć zobaczyć następny dzień. I następny, i każdy po nim. To więcej niż jakakolwiek terapia mogłaby dać. Ewa uśmiechnęła się, choć łzy napłynęły jej do oczu. Nie ja to zrobiłam, Jakub. Ty to zrobiłeś. Ja tylko ci przypomniałam, że potrafisz. Maja podniosła głowę z nad rysunku. Jakub, patrz. Narysowałam nas wszystkich. Na kartce było troje ludzi. Kobieta, dziewczynka i chłopiec na wózku. Wszyscy się uśmiechali, wszyscy trzymali się za ręce. I nad nimi świeciło słońce. Jakub wziął rysunek i spojrzał na niego długo. To najpiękniejszy obraz, jaki kiedykolwiek widziałem. Historia Jakuba Nowaka nie zakończyła się cudownym uzdrowieniem. Nie było dramatycznego momentu, kiedy wstał z wózka i zaczął chodzić. Życie nie zawsze pisze takie zakończenia. Ale była inna przemiana, cud innego rodzaju. Chłopiec, który chciał umrzeć, odnalazł powód, żeby żyć, nie w swoim ciele, ale w ludziach wokół niego. W kobiecie, która przyszła bez zaproszenia i wyszeptała pięć słów, które zmieniły wszystko. W małej dziewczynce, która pokazała mu, że radość nie wymaga zdrowych nóg. W rodzicach, którzy nauczyli się, że miłość to nie ratowanie kogoś, ale bycie przy nim, kiedy nie można go uratować. Jakub nigdy nie zapomniał tego dnia, kiedy Ewa po raz pierwszy weszła do jego pokoju i powiedziała: pomogę ci wrócić do życia. Nie wiedział wtedy, że nie chodzi o powrót do starego życia, ale o odkrycie nowego, życia, które jest inne, trudniejsze, ale równie wartościowe, a może nawet bardziej, bo czasami największym cudem nie jest odzyskanie tego, co straciliśmy, ale nauczenie się kochać to, co nam zostało. Jeśli ta historia cię poruszyła, pomyśl, kto w twoim życiu potrzebuje kogoś, kto po prostu będzie. Kto potrzebuje nie rad, nie pieniędzy, nie rozwiązań, ale obecności. Może dziś jest dzień, żeby być tym kimś dla kogoś. Zostaw komentarz, podziel się swoją refleksją i pamiętaj, nadzieja nie zawsze przychodzi z głośnym hukiem. Czasami przychodzi szeptem i trzeba tylko być wystarczająco cichym, żeby ją usłyszeć.